Witam serdecznie na runie dnia w sobotę, 12 lutego 2022 roku. Na dzisiaj mamy runę Gebo. Jest to runa miłości, wzajemnego dawania, brania, runa szczęścia, czyli bardzo pozytywna karta. Pełna harmonia w związku, dobre pieniądze, udane współżycie seksualne. Runa radości, szczęścia, przyjemności stanowi zapowiedź szczęśliwego związku. To runa patronująca pierwszej miłości. Wyrównuje stany emocjonalne, przywraca równowagę i harmonię. Przede wszystkim jest to runa brania i dawania. I pamiętajmy, że we wszystkim możemy działać w parze, czy będąc w związku, czy w pracy, pracując w zespole, ale nigdy nie zapominajmy, że jesteśmy oddzielną jednostką, o tej indywidualności. Nigdy nie zatracajmy się na poczet gdzieś wszystkich. Zawsze gdzieś dbajmy o to, że jesteśmy indywidualnością. Na dzisiejszy dzień może to być dzień taki, że spotkamy, otrzymamy dar, niespodziankę. Może spotkamy właśnie na swojej drodze osobę, gdzie zabije nam bardziej serducho. Kto wie, może ktoś z etapu zaręczyn właśnie już ustali, nie wiem, no, albo z przyjacielskiej jakiejś relacji przejdzie o szczebel wyżej, ustali datę ślubu. No, może być piękny dzień, możesz zagrać w lotto, jest tak przychylny we wszystkich sprawach, że lepszej karty na ten dzień <clears throat> nie mogliśmy sobie wyciągnąć. Jest to zapowiedź sukcesu we wszystkich kwestiach. Także dzień zapowiada się. Być może, że gdzieś ktoś Was zaprosi na randkę. W poniedziałek są walentynki przecież, więc może ktoś wcześniej się wyrwie. Więc skorzystajcie. Bawcie się dobrze. Pięknej soboty. Tym bardziej, że pięknie świeci słoneczko. Zapowiada się naprawdę cudny dzień. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.